Właśnie znalazłam najlepsze toalety publiczne na świecie. Byłam w swoim życiu chyba w 69 krajach, więc trochę toalet publicznych widziałam. Zacznijmy od designu. Wygląda jak jedna wielka skała. Design to jeszcze nic. Mamy tutaj toalety, zarówno jak i przebieralnie, ponieważ tutaj są plaże publiczne, jest kamienista, jest piaszczysta, co kto woli. Mamy darmowe podpaski, ale to jeszcze nic. No bo wejdźmy do toalety. Wchodzimy do toalety. Jak zamykamy drzwi? Well, mamy tutaj super sophisticated button. Guzik. Drzwi zamknięte. Niesamowita toaleta. Nie za bardzo wiem, jak się obniża tą deskę. Jeszcze tego nie robiłam, ale sprawdźmy. Czekajcie, jak to się obniża? Nie, to nie to. Okej, po prostu trzeba mieć więcej siły, ja nie mam siły. Okej, mamy to, mamy to.